Dzisiaj zostałem sprunki i jestem taki mały, ale chcę być największym sprunki na całym świecie!
O nie, nigdy ci się to nie uda, bo ja jestem większy od ciebie i jestem pomarańczowym sprunki, a to jest mój głos.
Twój dźwięk jest taki fajny, a ja nie mam dźwięku, bo jestem mega smutnym sprunki. Jak być takim wielkim sprunki jak ty?
Nie da rady, po prostu musisz bardzo dużo śpiewać, a ja nie pozwolę ci na to, bo teraz cię zjem.
Co ty mówisz? Tylko nie to! Ja chyba muszę zbierać te malutkie cząsteczki. Teraz dostaję trochę pieniędzy i chcę być lepszym sprunki, bo w tym sklepie mogę odblokować kolejną zamianę. Jestem teraz takim czerwonym sprunki i tak śpiewam.
Ale mnie to nie obchodzi, ja i tak podejdę i cię zjem, bo czerwony kolor jest najgorszy.
Dlaczego ja uwielbiam czerwonego sprunki i chcę być jeszcze większy, ale muszę uważać, żeby nie zostać zjedzony przez tego pomarańczowego sprunki, który jest strasznie agresywny.
Ja nie jestem agresywny, po prostu uwielbiam mój głos i moje sprunki pomarańczowe będzie najlepsze.
Nieprawda, wiesz co, sprunki? Ja tak naprawdę nienawidzę koloru pomarańczowego, tak, jego dźwięk jest taki słaby, ale chwila, co się z tobą stało? Czemu ty teraz jesteś taki szary?
Bo ja ewaluowałem i jestem lepszym sprunki, zobacz na mój głos.
Co to jest za dźwięk? To brzmi jak jakieś talerze i ty się stajesz serio coraz lepszy, a tam w oddali widzę jakieś inne sprunki, chyba takie komputerowe i nawet takie smutne, podobne do ciebie i one są takie ogromne.
Ja będę lepszy, daj mi chwileczkę czasu i za chwilę zamienię się w takie sprunki, że na pewno się przestraszysz. I wiesz co, ja teraz spróbuję cię zjeść, chodź tutaj, jam, jam, jam.
Nie rób tego, proszę! Ja jestem takim słodziutkim sprunki, nie możesz mi tego zrobić!
A właśnie, że to zrobię, bo moje sprunki jest najlepsze, jam, jam, jam.
I odrodziłem się jako najmniejsze sprunki na całym świecie, ale w tym sklepie mogę kupić kolejne zamiany sprunki i tym razem zostałem takim słodziutkim robotem, nawet z takimi uszkami i taki dźwięk wydobywam.
On jest strasznie słaby, ja mimo wszystko będę lepszy od ciebie i wiesz co, w tym momencie mnie wkurzyłeś, ja też cię zamienię na takiego sprunki. Tylko chwileczkę, czy on jest taki sam jak twój?
Ale ty słodziutko wyglądasz, jesteśmy teraz braćmi i nie możesz mnie teraz zjadać, ale uważaj, widzisz tutaj te wielkie sprunki, ono jest takie ogromne i chyba będzie chciało nas teraz zjeść!
O! Tak, musimy teraz razem współpracować, bo my przecież jesteśmy braćmi, tylko o, chwileczkę, jakoś dziwnie się czuję. Zamieniam się w jakiegoś innego sprunki. Oj, jaki ty jesteś fajny robocik.
Czekaj, co tobie się stało? Przed chwilą byliśmy tacy sami, a ty się stałeś teraz taki zielony, nie podoba mi się to!
<laughs> Przecież zobacz, jak ja słodko brzmię.
Nie, mi się bardziej podobałeś wcześniejszy sprunki. Teraz jesteś jakiś brzydki, ale ja muszę być cały czas większy, a na razie jestem taki malutki. Wiesz co, mam to gdzieś. Kupię teraz pięć tysięcy rozmiaru, żeby na pewno cię pokonać i może przy okazji zjeść.
Ty naprawdę się powiększyłeś, ej, ale jak ty słodko wyglądasz, ja chodź, teraz cię zjem też, am, niam, niam.
Nie, co ty robisz? Tylko nie to, sprunki za mną masz szesnaście tysięcy siły, a tutaj to pomarańczowe ma jego aż siedemdziesiąt jeden.
A w tym momencie cię zjadam, am, niam, niam.
Nie, ty zostałeś teraz zjedzony i ja chyba też będę rozwalony przez tego pomarańczowego sprunki. Każdy chce mnie zjeść. Co wy robicie? O nie, o nie, nawet tu jest jakiś przerażający sprunki. Ała! I co mi się stało? Czemu jestem takim śmiesznym sprunki z garkiem na głowie? <laughs> Ale to jest dobre i mój dźwięk jest mega śmieszny. Ale tutaj obok widzę jakieś inne sprunki. Ono chyba mnie goniło. Co jest? To jest sprunki kotek.
Miał, jakim ja jestem super kotkiem, widzisz mnie? I ja wydaję taki dźwięk.
Ten dźwięk jest spoko, ale uważaj, sprunki, bo za nami jest jakieś słoneczko, które chyba nas goni i cały czas próbuje nas zjeść, bo jest większym sprunki od nas.
<laughs> Tak, i czy ty słyszysz ten jego dźwięk w tle? On brzmi tak przerażająco, ale dobrze, że teraz się odsunął.
I możemy na spokojnie się powiększać, tylko ja mam dosyć bycia takim małym sprunki. Chcę od razu zostać największy na świecie i zobacz, co mi się teraz stało. O, jestem taki duży, a ty chyba ostatnio mnie zjadałeś.
Nie, ja cię wcale nie jadłem, ja po prostu jestem takim słodkim kotusiem. Ja nie pamiętam, jakim sprunki byłem poprzednio.
O nie, nie wybaczę ci tego, pamiętam jak mnie zjadłeś, teraz ja zjadam ciebie i chodź tutaj.
Nie! O.
O tak, jestem coraz większym sprunki, a nawet w tym miejscu widzę jakiegoś innego sprunki. Chodź tutaj, jak cię zjem, to na pewno zostanę jeszcze lepszym sprunki. I chwila, po ulepszeniu się zostałem takim zielonym sprunki i patrzcie na jego głos.
Twój głos jest strasznie słaby, zobacz lepiej na mój robotyczny. On jest bardziej przerażający niż twój.
Nie, nieprawda, mój głos jest lepszy, ale zaraz, czy ty widzisz to samo co ja? Tutaj jest jakiś straszny sprunki, o nie!
A, taki jego głos, przecież on jest taki głośny, ty, ja nie chcę dłużej tego słuchać, uciekajmy!
Ja nie mogę i nawet próbuję mnie zjeść jakiś wielki żółty sprunki, ty, a wiesz jak on brzmi? On też jest dosyć śmieszny.
To było przerażające, ja go nienawidzę. Uciekajmy teraz naprawdę!
Ja jestem dosyć duży, ale nie jestem wystarczająco wielki, żeby zjeść tego największego sprunki, chociaż cały czas się powiększam. Może jakbym zjadł ciebie, to byłbym taki duży i mógłbym go zjeść.
Jak to mnie? Przecież ja mam tylko tysiąc siły, jestem takim małym, niewinnym sprunki.
No w sumie faktycznie ty mi nic nie dasz, ja muszę się serio powiększyć i może kupię teraz sto tysięcy rozmiaru.
No, no, no.
Jak ja kupię ten rozmiar, to stanę się kolejnym strasznym sprunki.
Nie kupuj tego teraz, naprawdę jesteś jednym z wielkich i chwileczkę, czy ty widzisz te wielkie słońce za drzewami? Ja tego nie widziałem wcześniej.
Ej, faktycznie, ty słoneczko to też jest sprunki i czaisz, jaki on dźwięk wydaje? Nie wiedziałem, że nawet tutaj słoneczko jest takim sprunki, ale czekaj, co chce od nas ten straszny miś? O nie, to jest najstraszniejsza wersja sprunki, bardzo jej nie lubię.
On chyba chce się zaprzyjaźnić, dawaj, ja może podejdę do niego.
A co jak on będzie chciał cię zjeść? Nie rób tego, to jest bardzo ryzykowne.
Chwileczkę i on mnie prawie zjadł.
Nie, co ty zrobiłeś, sprunki? Wiedziałem, że to tak się stanie, a chwila, ja się teraz zamieniam w jakiegoś niebieskiego sprunki i zobaczcie, jaki jego dźwięk jest superaśny.
Nieprawda, fuj, on jest obrzydliwy, ja mam lepszego sprunki.
Ty się nie znasz, a czemu cały czas ten straszny niebieski sprunki chodzi za mną? Czy on chce mnie zjeść? Nie wiem, ale boję się go, zostawcie mnie, sprunki, proszę!
No tak, nie możecie jeść niebieskiego sprunki, bo niebieski kolor jest najlepszy.
Właśnie, ja prawie bym był największy. Ten sprunki za mną chyba jest ostatecznie wielkim sprunki, ale czekaj, wow, jaki ten straszny sprunki ma straszny dźwięk, słyszysz to? I a, zginąłem. I znowu zaczynamy jako małe sprunki, ale tym razem z innym dźwiękiem i ja jestem sprunki pieskiem.
E tam, twój sprunki jest bardzo słaby, lepiej zobacz na mnie, jaki jestem różowy.
Ale ktoś chyba chce cię zjeść i zaraz za tobą jest jeszcze straszniejszy różowy sprunki. Jak on wygląda i on jest taki ogromny.
To jest chyba mój chłopak normalnie, bo ten sprunki jest dziewczyną, a ten chłopakiem.
A słyszałeś jego dźwięk? Ja w życiu nie chcę zostać takim straszliwym sprunki jak on, chociaż skoro się będziemy teraz powiększać i ja nawet kupię największy rozmiar, żeby równać się z tymi największymi sprunkami, to zaraz może też będę takim wielkim, złym sprunki.
Tak jest, dawaj, zjedzmy wszystkich, tylko mnie nie zjadaj, dobra, Pimpek.
Pewnie, że tak, ja chcę tylko zostać najgorszym sprunki na całym świecie i też największym.
E.
I nawet zamieniłem się w takiego robocika, ale zaraz chyba zostanę zjedzony.
Hello? Would you like to have some fun?
Us right now, come on.
Zagrałeś taką fajną melodię, może on ciebie nie zje, może chce się przytulić.
Nie no, nie wydaje mi się, on cały czas próbuje mnie zjeść, a jak to zrobi, to wtedy tego o, nie przeżyję, ale mogę to przeżyć za dziesięć robuxów i odrodzę się teraz, będąc również takim dużym.
Eee. W takim razie musisz zjeść teraz inne sprunki, a chwileczkę. Ja teraz też się zmieniłem w jakiegoś innego sprunki i zobacz, jak ja wyglądam, jestem pieskiem.
Co to był za śmieszny, gwiżdżący dźwięk? Ale nie gadaj, znowu ten różowy sprunki chce mnie zjeść. Dobra, ja jestem tak wkurzony, serio, zaraz go zjem i się skończy.
Powiększ się, Pimpek, ty masz dużo robuxów, dawaj, bo ja ich nie mam, to ty się powiększ.
No niech ci będzie, dobra, teraz się zwiększę i kupię kolejne sto tysięcy siły. O, jestem taki wielki, ale chwila, zostałem zjedzony i zamieniłem się nawet w takie wielkie sprunki drzewo. Czaisz to, że drzewo też jest sprunki, a jego głosik jest taki.
Jak to fajnie brzmi, to mi się bardzo podoba. Pimpek, dawaj, ja w takim razie będę z tobą chodził, żeby ci towarzyszyć.
Spoko, mamy tutaj dwa sprunki, które jest większe. Ja nie wiem, jakim rodzajem sprunki jest ta osoba tutaj obok nas, ale nieważne, za chwileczkę mam ochotę ją zjeść, chociaż czekaj, ona chyba właśnie teraz próbuje się do mnie zbliżać.
Szybko kup za robuxy powiększenie, bo ty masz ich dużo.
O nie, faktycznie to się może naprawdę źle skończyć, ale ja cię teraz zjem, sprunki, bo ja chcę być największy i chwila, mam teraz trzysta tysięcy siły, to oznacza, że jestem prawie największym sprunki na serwerze.
Teraz zjesz prawie każdego, dawaj na tego sprunki, bo on chciał cię zjeść.
O, chodź tutaj, o mniom, mniom, ale jestem taki wielki i czekaj, coś mi się dzieje. Jestem zbyt dużym sprunki i nagle stałem się taki straszny.
To jesteś ty, Pimpek, ja myślałem, że ty jesteś dobrym sprunkiem, a ty wydajesz takie dziwne dźwięki.
Tak, ja jestem najlepszym sprunkiem, ale teraz będę najstraszniejszym sprunkiem na świecie i chcę zjeść każdego.
Eee. A? Nie! No co ty, ale nawet mnie, przecież ja jestem pieskiem, zobacz, luczek jestem.
Tak, ty jesteś taki malutki i chcę cię zjeść, ale jako taki straszny sprunki, chodź tutaj do mnie, muszę cię teraz zjeść.
Proszę, nie rób tego.
Patrzcie, jak ja teraz wyglądam, nie no, staję się teraz najstraszniejszym sprunki, a to mój dźwięk.
Ty i ten największy sprunki, oszaleliście, lepiej wróćcie do normalnych sprunki.
Nie, my chcemy być takim strasznym sprunki, tak jak ty tutaj, zobaczcie, ten sprunki też wydaje taki odgłos.
Nie za Dawaj się z tymi wielkimi, strasznymi sprunkami, tylko może zamień się w coś normalnego.
Nie, ja chcę być większy, straszniejszy i dlatego, jeżeli chcę być najlepszym sprunki, to muszę kupić ponad milion rozmiaru. E, chwila, jestem teraz naprawdę ogromny, większy od każdego.
No nie, chwileczkę, tobie coś się dzieje. Ty zamieniłeś się w jakiegoś strasznego czerwonego sprunki, który ma trochę czaszki.
O tak, o to chodzi, jestem teraz największy, ale mogę jeszcze zjeść inne wielkie sprunki, bo jestem bardzo głodny. I patrz na moją melodię, ona jest przerażająca.
Uciekaj, sprunki, nie daj się zjeść przez tego czerwonego, on jest bardzo zły.
Tak, chcę zjeść każdego i uwaga, o tak, tamten sprunki był taki smaczny, że aż zamieniłem się w kolejnego strasznego sprunki, który ma takie dwa straszne oczy.
Nie. No nie, to jest akurat przesada jakaś. Pimpek, dlaczego ty ciągle się zamieniasz w coś strasznego?
Tak, i teraz chcę być jeszcze większy, bo jak to zrobię, to żadne sprunki nie będzie większe ode mnie. Co się teraz ze mną dzieje? Powiększyłem się na największą wielkość. Teraz wystarczy, że zjem cię, bo ty jesteś naprawdę malutki i zostałem największym strasznym sprunki na całym świecie.
<laughs>